Nie wiem, nie wiem, czy ktoś nam odmachał. Jesteśmy w parku Noccalula Falls w Alabamie, gdzie przy zakupie biletów pani nam powiedziała, że trzeba zacząć zwiedzanie tego parku od przejazdu taką kolejką, którą, która jedzie gdzieś tam w tle, nie wiem, czy ją widać. W każdym razie dlatego trzeba zacząć tę, tą podróż od tej kolejki, dlatego że gościu, który kieruje tą kolejką, opowiada o tym miejscu, mówi, w które miejsca warto iść i jak zwiedzać ten park. O, właśnie tutaj jedzie. Za mną. Teraz go pewnie będzie widać. Na razie się dowiedzieliśmy, że Noccalula Falls, z tym miejscem jest związana taka historia córki wodza Cherokee, która miała wyjść za Indianina z innego plemienia. Natomiast nie, nie za bardzo było jej to na rękę, więc dzień przed y, ślubem skoczyła w przepaść. Także taka nasza polska Wanda, która nie chciała Niemca.
Pierwszy przystanek w Noccalula Falls to tak zwana Pioneer Village. Jest to skansen z malowniczymi chatkami, które pokazują warunki życia osadników z początku dziewiętnastego wieku. Niektóre z domków są autentyczne, a pozostałe zostały odtworzone przy użyciu materiałów z tego okresu lub nawet ze starych części rozpadających się konstrukcji. Znajdziemy tu między innymi zakład kowala, młyn, wiejski sklepik i wędzarnię. Oczywiście do każdego z nich możemy śmiało zajrzeć.
Za wejście tutaj zapłaciliśmy osiem dolarów za osobę. Oprócz tej głównej atrakcji, czyli wodospadu, który znajduje się za nami, zaraz go zobaczycie, jest to, że w przeciwną stronę jest takie mini zoo, gdzie można sobie pogłaskać alpakę.
Jeden gościu chodził z świstakiem na rękach i co mnie zdziwiło, była taka klatka, w której był rakun, yy, czyli ten nasz szop. W zasadzie to mnie zdziwiło, dlatego że była obok mapka, gdzie się znajdują yy, szopy i była cała zaznaczona Ameryka w zasadzie, więc zupełnie nie wiem, po co ładowali tego szopa za kraty, żeby go tutaj pokazywać, skoro w zasadzie można go spotkać dosłownie wszędzie. W ogóle rakuny z nami spały też którejś tam nocy, o czym pewnie wiecie. Więc to jest tak, jakby u nas w zoo wrzucić psa, tak mi się wydaje, i, i pokazywać go jako atrakcję. Nie wiem, może się mylę, ale dziwne to. A ta nasza Wanda, co nie chciała Niemca, znajduje się tam.
Wodospad Noccalula, nazwany na cześć wspomnianej wcześniej księżniczki, to perełka tego miejsca, a przy tym główny cel większości zwiedzających. Po krótkim spacerze przez las zaczniemy słyszeć charakterystyczny szum tego prawie trzydziestometrowego wodospadu. Przy normalnej pogodzie szerokość strumienia wynosi około dwudziestu stóp, czyli jakieś siedem metrów. Ale już przy ulewnych deszczach wodospad łączy się z swoimi mniejszymi braciszkami i tworzy już dość imponującą masę wody. Mimo pozwolenia na pływanie, jeziorko pod wodospadem jest zaskakująco czyste, a szlak do niego wiodący równie dziki i przystępny nawet dla początkujących piechurów. Nie dziwcie się jednak, jeśli nie znajdziecie mostu prowadzącego na drugą stronę rzeki. My, no i kilku pytających nas o niego turystów, też go nie znaleźliśmy.
Wielkim plusem tych miejsc, które zwiedzamy, jest to, że w zasadzie bardzo mało tutaj jest ludzi. Tutaj na pewno kogoś widzicie, ktoś tam siedzi na skałach, ale to pewnie dlatego, że... Znaczy to na pewno dlatego, że znajdujemy się w samym centrum, jesteśmy przy tym wodospadzie, czyli tej głównej atrakcji. A mało tych ludzi jest pewnie dlatego, że zwiedzamy te atrakcje w środku tygodnia. Dzisiaj jest czwartek, co też zresztą wszystkim polecam, żeby zwiedzać atrakcje w środku tygodnia, jest mniej ludzi. Dobra, idziemy do tego wodospadu. To, czego jeszcze nie powiedziałem, to to, że można się tutaj kąpać. Więc dobrze.
Jak wszystkie parki narodowe, stanowe czy krajobrazowe w U S A, Noccalula Falls to również miejsce dla kempingowiczów. My dowiedzieliśmy się o tym już po fakcie, więc nie mieliśmy przyjemności spędzić tam nocy. Ale park wydaje się bardzo dobrym miejscem na krótkie spanko. Na stronie internetowej Noccalula Falls dozwolona długość pobytu to od jednej do siedmiu nocy, ale z możliwością indywidualnego kontaktu w przypadku chęci przedłużenia, yy, spanka w tym miejscu. Chociaż sam kemping może być zamknięty zimą, a widok wodospadu pośród ośnieżonej przyrody kusi nas, żeby wybrać się tam jeszcze raz, tym razem może w nieco mroźniejszej aurze.